Czy politycy są patriotami? No cóż, w mojej opinii na swój sposób są lub przynajmniej byli. Patriota to jest osoba, która kocha swój kraj i tak naprawdę stawia dobro swojego kraju ponad wszystko inne. Przykład naszego kraju. Polska, zależy jakie źródło czytasz, obecnie ma od półtora do dwóch biliona złotych długu. Zanim powiecie, że to dużo, chciałbym zauważyć, że U S A ma obecnie ponad trzydzieści sześć bilionów dolarów długu, a najbogatsze państwo świata, czyli Luksemburg, kraj, który jest uznawany za najbogatszy, też ma dług. dwa i pół miliarda dolarów. Najbogatsze państwo, najbogatszy kraj świata ma dług publiczny. Także tutaj raczej nie jest tyle kwestia polityki, co bardziej systemu ekonomicznego, ale nie o tym dzisiaj mówimy. Tak więc, co w tym momencie byłoby najlepsze dla naszego kraju? Duże, wysokie podatki. Tak, bo gdyby były duże podatki, to bardzo dużo pieniędzy by wpływało do skarbu państwa i Polska bardzo szybko spłaciłaby dług. To nie byłoby dobre dla Polaków, ale to byłoby dobre dla kraju. Patriotyczne podejście. Z kolei, jeżeli tutaj pójdziemy, zadbamy przede wszystkim o ludzi, damy ludziom te pieniądze, to się okaże, że Polska nie ma pieniędzy, żeby spłacać dług publiczny, dług publiczny będzie dalej rósł. Zadaniem polityka tak naprawdę jest wyśrodkowanie tego, co jest dobre dla naszego kraju i dobre dla jego ludzi. No i właśnie tutaj jest ten problem. Znalezienie złotego środka, który zadowoliłby wszystkich, jest naprawdę bardzo trudne. A tutaj mówimy jeszcze o bardzo wielu, naprawdę o dużym ego osobach, które każde ma swoją wizję, jak powinien być problem rozwiązany i jak powinien się ten kraj rozwijać. W kółko między sobą się kłócąc, robiąc wielką burzę mózgu. Ja się nie dziwię, że już po kilku latach tak naprawdę taka osoba może zapomnieć, dlaczego została politykiem i zamiast dbać o interesy tak naprawdę państwa i ludzi, zacząć dbać o interesy tylko tych wokół siebie. Oczywiście znajdą się też tam osoby, które poszły typowo dla władzy i kasy, a taka osoba jak już się dostała i zabarykadowała, zabezpieczyła gdzieś na wysokim stanowisku, tak łatwo nie odpuści. Na pewno nie pozwoli, żeby dobro jakiegoś tam nieznanego mu człowieka przeszkadzało mu w jego interesach i planach. Podsumowując, jeżeli do polityki tam dostali się naprawdę rasowi patrioci, no to współczuję nam Polakom. Z kolei jeżeli chodzi o zwykłych polityków, podejrzewam, że ci, którzy dostali się już na wysokie stanowiska, zapewne dawno zapomnieli, po co tam się znaleźli.